Za Państwa hymn wielce poruszający i za te strofy powtórzone i przez młodszych, i przez starszych, które pokazują wielkie przywiązanie do szkoły, które Państwo prezentujecie i Państwa zresztą tak liczna obecność o tym doskonale zaświadcza. Chciałbym bardzo nisko się Państwu ukłonić, podziękować za tę możliwość dzisiejszego spotkania, szczególnie Pani Sołtys, która wystąpiła z taką inicjatywą i która od dłuższego czasu wierciła mi na tę okoliczność dziurę w brzuchu, ale przypomnę całą historię. Otóż dowiedziawszy się, że została podjęta uchwała o zamiarze reorganizacji, czyli zmniejszeniu z jeden osiem do jeden trzy, czyli de facto, jak to słusznie się tu podpowiada, likwidacji klas cztery osiem tutaj u Państwa. No podjąłem decyzję o tym, że warto pojechać w teren, mimo że są pewne rygory sanitarne, to naturalne, ale jeżeli stoimy daleko, jeżeli mamy maseczki, dezynfekujemy ręce, to przecież spotykać się można. I powiem Państwu, że kiedy zostałem kuratorem na początku roku dwa tysiące szesnastego i to był to też czas niełatwy reorganizacji szkół, wygaszania gimnazjów, włączania ich, przekształcania, et cetera, to pomyślałem, że jednak ważne reformy nie robi się zza biurka, żeby jeździć w teren. Bardzo dużo jeździłem z kolegą też wicekuratorem, sto dwadzieścia spotkań.
No i podjęliśmy też taką, u nas na Dolnym Śląsku to taki patent, decyzję nigdzie w prawie nie opisaną, że jeżeli ktokolwiek chciałby szkołę zreorganizować, zlikwidować, to my odpowiada, odpowiadamy jako kuratorium na to inicjatywą zorganizowania dużego, lokalnego spotkania właśnie w szkole, która miałaby być likwidowaną albo ograniczaną, z udziałem absolutnie wszystkich zainteresowanych, także oczywiście samorządów, które, jak wiemy, stanowią lwią część organów prowadzących, to one szkoły utrzymują i to one utrzymu- występują z takimi inicjatywami, aby szkołę ograniczyć. I stosuję tę zasadę, czy stosujemy ją z żelazną konsekwencją. Jeżeli otrzymujemy uchwałę o zamiarze likwidacji, a nawet jeżeli jej nie dostajemy, ale dowiadujemy się skądinąd, że taka inicjatywa gdzieś krąży, powstaje, czy już jest po uchwale, ale uchwała jeszcze nie dotarła, to jest Państwa przypadek, to wtedy występujemy z taką inicjatywą. Przeto ładnych parę dni temu zadzwoniłem do obu szkół, kolega dyrektor tu świadkiem, bo rozmawialiśmy i tak jak zawsze robimy, powiedziałem, proszę powiadomić rodziców, zorganizujemy spotkanie, podyskutujemy, chciałbym przyjechać na miejsce, zobaczyć szkołę, nade wszystko spotkać się z ludźmi i usłyszeć, czy Państwo podzielacie tę argumentację wyłożoną przez większość radnych i przez burmistrza, wójta, w tym przypadku przez, przez burmistrza. Czy Państwo się na to zgadzacie? Czy macie może inne zdanie? A jeżeli macie inne zdanie, to jakie argumenty stoją za tym, żeby tę szkołę jednak utrzymać? Bo co do zasady to jest tak. Samorządy, jeśli już szkołę likwidują bądź ograniczają, to dlatego, że dzieci jest mało, a więc z demografią słabo i tym samym ekonomicznie to się trochę mniej kalkuluje. To jest jeden rachunek, to jest rachunek ekonomiczny, a po drugiej stronie rachunek społeczny. Oczekiwania, ambicje, aspiracje lokalnej społeczności, to przywiązanie do szkoły, przywiązanie do ziemi, ta wspólnotowość i to musi być zbilansowane. Wszystkim należy się spokojna rozmowa. Każdemu należy się szacunek, choćby przez to, że przyjeżdża się do niego wcześniej. Jeżeli pojawia się pomysł likwidacji szkoły czy jej ograniczenia, to wypada i to się ludziom absolutnie należy. To niezbędne minimum po prostu spokojnej rozmowy. Sytuacja w gminie jest trudna, chcemy zainwestować, dzieci jest mało, to może by jednak. Czasami tej rozmowy brakuje, my ją po trosze zastępujemy, ale poza tym chcemy się dowiedzieć, jak to naprawdę jest. Chcemy poznać ludzi, chcemy doświadczyć. Ja, mili Państwo, nie przyjechałem dzisiaj po to, żeby ferować wyroki, nie mam gotowej decyzji. Ja sobie wyrabiam zdanie, stąd za chwilę Państwo będziecie zabierać głos, wykładać swoje argumenty, wypowiadać się, jak rozumiem, przede wszystkim za tym, czy szkoła ma, że szkoła w całości ma dalej funkcjonować, chyba że Państwo uważacie inaczej. Ale wrócę do tej historii, tych spotkań, które z żelazną konsekwencją Organizujemy. Żeby nie było, że dyrektorzy są rebeliantami, którzy wbrew gminie, oni też podlegają organom prowadzącym, organizują jakieś spotkania, na które spraszają pana kuratora i wywołują zamęt w gminie, skoro radni już zdecydowali, to powtórzyłem pięć razy, że jest to z inicjatywy pana kuratora, że proszę kolegów dyrektorów o zorganizowanie takich spotkań w obu miejscowościach, bo tu jeszcze parków mamy na widoku. W tej sprawie też zapadła uchwała. Zadzwoniłem do urzędu, trafiłem akurat na panią sekretarz. Nie miałem szczęścia rozmawiać z panem burmistrzem. Powiedziałem o tym, poprosiłem o to, aby był ktoś z gminy i żeby przedstawił. Pan burmistrz, osoba odpowiedzialna za edukację, żebyśmy spotkali się wszyscy razem, oczywiście z respektem dla zasad sanitarnych i wyłożyli wszystkie argumenty. A ja sobie przyjadę, wysłucham, zobaczymy co i jak, pogadamy z ludźmi, bo dopiero w finale można podejmować decyzję, a nie na podstawie tylko jednego dokumentu albo na podstawie argumentów tylko jednej ze stron. No i była wstępna zgoda, wstępna akceptacja. Po chyba trzech dniach przyszło pismo, że z żalem informujemy, że jednak nie, a to dlatego, że COVID, a to dlatego, że koronawirus i gotów jestem spotkać się, to pan burmistrz, z panem kuratorem, zapraszam do siebie. Ja na to odpowiedziałem z kolei pismem, przecież nie będziemy się przekomarzać i na siłę wtarabaniać. Skoro nie, to nie, oczywiście szkoda. Byłoby to z wielką e, stratą, myślę, dla autorytetu i władzy samorządowej, i dla władzy kuratora, gdybyśmy nagle się przepychali w drzwiach i zmuszali dyrektorów. Jeden, jedna władza nie każe organizować, druga zmusza, żeby spotkanie było organizowane. To jest oczywiście bez sensu. Odpowiedziałem w takim razie, licząc na jakieś spotkanie przy innej okazji, czyli takie jak to, że chętnie zapraszam pana burmistrza do siebie w czasie, który zostanie uzgodniony przez nasze sekretariaty. I tak to podtrzymuję, bo ja, proszę państwa, uważam tak, tam gdzie są ludzie, tam gdzie są ludzie zwykli, zwłaszcza skromni, w małych miejscowościach, tam gdzie te szkoły są najbardziej zagrożone, to tam, tam im się przyjazd pana kuratora należy. Natomiast kurator jest jeden, a wójtów, burmistrzów jest wielu. Spokojnie mogą w takim razie do pana kuratora przyjechać. Co do zasady, jak już jeździmy, jeździmy gdzieś w teren i gdzie nie ma przeszkód i nie ma żadnych zakazów organizowania spotkań, bo z takim, z taką odpowiedzią, że, że nie będą się spotkania mogły odbyć, to przyznam się, na przestrzeni lat czterech, jak jestem kuratorem, spotkałem się po raz pierwszy. To robimy to w ten sposób. Wcześniej odwiedzamy burmistrza, wójta, prezydenta, następnie przy jego udziale odwiedzamy zainteresowane szkoły, rozmawiamy z dyrektorami, wizytujemy te szkoły, no i w finale odbywa się to duże, bardzo często niewolne od emocji, jak łatwo zrozumieć, spotkanie. No, tym razem się okazało, że nie możemy zrealizować naszego scenariusza. Nie chcę tego komentować w jakikolwiek sposób. Zaprosiłem pana burmistrza do siebie i rozumiem, że jak się uzbroi w argumenty, to z osobą, z osobami towarzyszącymi, przedstawiając argumenty, dokumentację, się pojawi i wtedy strona samorządowa będzie miała szansę w pełni się wypowiedzieć. Zresztą, jeżeli zostanie przesłana nam uchwała o zamiarze ograniczenia szkół z jeden, z jeden osiem do jeden trzy w obu miejscowościach, w Szklarach Dolnych i w Parchowie, no to wtedy my też zapoznamy się z uzasadnieniem, bo to uzasadnienie zapewne się tam znajdzie. Wstępne zerknięcie na uchwałę i uzasadnienie, czyli tę, która została przyjęta, no, musi skutkować taką konstatacją, że jak, jak dotąd to uzasadnienie jest nader lakoniczne. Tam są tylko ze trzy albo ze cztery ogólnikowe zdania. To jest, powiem głośno, za mało. Jeżeli samorząd chciałby szkołę zlikwidować, zreorganizować, to proszę o argumentów więcej. To tyle tej takiej krótkiej historii, jak to się stało, że doszło do spotkania, kiedy się okazało, że władze samorządowe podejmują decyzję, że ono się nie może odbyć w szkole. Przecież nie będziemy się kłócić o to, to bez sensu. To wtedy z inicjatywą wystąpiła pani sołtys, a to zrobimy spotkanie społeczne. To jest to spotkanie takie jak dzisiaj. Spytałem się, gdzie można zrobić. Okazało się, że pod chmurką, ale nawet gdyby lało, to może jakiś namiot. U nas są ludzie twardzi, przyjdą, przyjdą, bo im zależy. Ja na to odpowiedziałem, dobrze, chętnie się na to zgadzam. Jeszcze parę razy porozmawialiśmy, potwierdzając termin. Przepraszam, że spóźniłem się te parę minut, ale G P S zaprowadził nas do Szklar Górnych, jak się okazało. I tam stamtąd rozpaczliwie wydzwaniałem w prawo, w lewo. Udało nam się jakoś dodzwonić. Wzięliśmy dobry kierunek i te parę minut później przyjechaliśmy, stąd i jesteśmy. Teraz powiem Państwu o procedurze, jaka towarzyszy likwidacji czy też reorganizacji szkół, bo ten tryb likwidacyjny tu również obowiązuje. Troszkę dotkniemy polityki, ale no prawda musi być powiedziana. Amicus Plato sed magis amica veritas, przyjaciel Platon, ale prawda większa, ważniejsza, jak to powiadali starożytni, więc trzeba sobie do bólu to powiedzieć, jak to wyglądało. Na początku Polski samorządowej, czyli kiedy samorządy stały się organami prowadzącymi, kiedy pieniądze przestały już płynąć do szkół poprzez kuratoria, tylko poprzez samorządy, na które otrzymują wsparcie w postaci subwencji od państwa, ale przez kuratoria już finansowanie nie idzie. Wtedy, jeżeli samorząd chciał szkołę zlikwidować, zreorganizować, częściowo zlikwidować, to wtedy musiał uzyskać opinię kuratora i ta opinia musiała być pozytywna, czyli była to opinia wiążąca. Bez zgody kuratora nie dało się szkoły zlikwidować. Później przyszły czasy rządów Donalda Tuska i za czasów rządów P O P S L zmieniono tę zasadę i wprowadzono następującą, mianowicie kurator dalej opiniował likwidację szkół, czy też ich reorganizację, zmniejszenie tego poziomu z, z jeden osiem tam do jeden trzy i tak dalej, ale ta opinia była już tylko opinią. Pytałem, jak to wygląda w praktyce swoją poprzedniczkę, panią kurator, i ona odpowiedziała, że wyglądało tak, że jak takie uchwały były podejmowane, wizytatorzy Desygnowani przez panią kurator jechali w teren, sporządzali odpowiednie raporty, były prowadzone rozmowy, dyskusje, uchwały, et cetera, et cetera. Kończyło się tym, że pani kurator najczęściej opiniowała negatywnie, zaś samorząd w ogóle się tym nie przejmował i mógł robić, co chce. I teraz przyszły wybory z roku dwa tysiące piętnastego, zrazu prezydenckie, wygrał Andrzej Duda, później parlamentarne, powstał rząd Beaty Szydło i wróciła do przepisów prawa zasada, którą ja oceniam pozytywnie, część samorządów się na nią zżyma. Mianowicie to jest powrót do tej zasady, która była na początku Polski niepodległej, tej po osiemdziesiątym dziewiątym roku. Mianowicie, że opinia kuratora znowu jest wiążąca. Czyli mówiąc inaczej, znowu kurator ma coś do powiedzenia. I jak to wygląda w praktyce? Wygląda to tak, że samorząd, najczęściej motywowany mizerną demografią i wysokimi kosztami utrzymywania szkół, przegłosowuje większość radnych, większa, mniejsza, ale zawsze większość. Musi być uchwała rady odpowiednio gminy, powiatu, miasta o tym, że szkoła miałaby być likwidowana. To jest na początek uchwała o zamiarze likwidacji. Ona trafia do kuratora i kurator ją opiniuje. I teraz, jeżeli kurator zaopiniuje ją pozytywnie, to umarł w butach. Szkoła jest likwidowana albo szkoła jest redukowana w państwa przypadku do jeden trzy. Jeżeli kurator po przeprowadzeniu swoich analiz w spotkaniach takich jak dzisiejsze dojdzie do przekonania, że ta szkoła powinna dalej istnieć, mimo że kosztuje, ale szkoła to nie jest fabryka, szkoła jest ważną częścią, można powiedzieć filarem lokalnej wspólnoty, jest miejscem kulturotwórczym, ma swoją też tradycję, dzisiaj demografia jest taka, jutro może być jednak inna, być może lepsza, a to oznacza, że szkoła powinna zostać. Jeżeli tak kurator postanawia i negatywnie opiniuje zamiar likwidacji, to wtedy albo samorząd się z tym godzi i szkoła funkcjonuje tak jak dotąd, bądź ma samorząd prawo odwołać się do ministra edukacji narodowej. Samorządy to czynią na Dolnym Śląsku. Mamy zawsze po kilka, po kilkanaście każdego roku takich inicjatyw. Za każdym razem jeździmy w teren, ta procedura się powtarza. Jeśli się odwołują, trafia to do ministra, ale ani minister, ani pani minister Anna Zalewska, przecież z Dolnego Śląska dzisiaj eurodeputowana, ani pan Dariusz Piontkowski, poseł na Sejm Rzeczypospolitej z Podlasia. Powiem tak, w przypadku Dolnego Śląska, a z tego, co mam rozeznanie również innych województw, bo wszędzie kuratorzy, w każdym województwie jest kurator oświaty, to jeszcze nie zdarzyło się, żeby minister nie wsparł kuratora. Czyli co do zasady jest tak, że minister powiada, jeżeli pan kurator nie, to ja też nie. I wtedy samorząd ma do wyboru, albo się wycofuje, albo składa na to Odwołanie do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego i dochodzi swoich praw w sądzie. Ale uwaga, po pierwsze, trwa to długo, a więc na pewno dłużej niż do pierwszego września, czyli szkoła zaczyna swoje funkcjonowanie, szkoły nie można, nie można przerwać jej działania w trakcie roku. I po drugie, nawet jeżeli sąd uchyli tę opinię ministra kuratora, to wcale to nie oznacza, że szkoła jest zlikwidowana i że samorząd ma zielone światło do likwidacji szkoły. Oznacza to tylko tyle, że sprawa wraca do kuratora z tym, że ów musi wziąć pod uwagę te błędy, które być może sąd wychwycił. Mówiąc inaczej, to my możemy się w tych sądach przepychać ładnych kilka lat i samorządy to doskonale wiedzą i dlatego się zżymają. Teraz pytanie, czy to dobrze, czy źle, że kurator takie prawo ma. Ja osobiście uważam, że dobrze, gdyż w ten sposób władza zewnętrzna, ten zewnętrzny arbiter staje się pewnym elementem społecznej równowagi. To znaczy jest do kogo się odwołać, jest kogo poprosić. I powiem Państwu, że zdarzało się, że wyrażałem zgodę na likwidację szkoły bądź ograniczenie do jeden trzy, ale w skrajnych przypadkach. Kiedy przyjeżdżali samorządowcy, mówiliśmy, to proszę nas przekonać, to proszę karty na stół, albo czy były konsultacje społeczne, czy jest zgoda, albo przynajmniej częściowa zgoda w społeczności lokalnej. Czy to ma polegać na tym, że szkołę się likwiduje do spodu i w danej wsi nie będzie już nic oprócz, oprócz cmentarza i być może kościoła, nie będzie żadnej innej instytucji, nie będzie żadnego M D K-u, czegokolwiek, co mogłoby szkołę choćby w jakimś stopniu zastąpić, tak? No na coś takiego się nie zgadzamy. Więc mamy ten dylemat. My rozumiemy samorządy, że w niektórych, na niektórych częściach Dolnego Śląska wysychamy demograficznie, dzieci jest bardzo mało i szczególnie w biedniejszych gminach jest trudno utrzymać szkołę. Zgodziliśmy się więc na przykład na likwidację szkoły w miejscowości Ubocze w Gryfowie, gdzie liczebność spadła do trzydziestu paru uczniów, trzydziestu paru uczniów na, na szkoły jeden osiem. Ale tam sami mieszkańcy zrozumieli, to jest w gminie Gryfów, ta szkoła była długo utrzymywana, mimo że była z punktu widzenia finansów samorządu bardzo deficytowa, sporo tam trzeba było inwestować pieniędzy, to jednak sami mieszkańcy no wreszcie uznali, że jest nas za mało, nie osiedlają się ludzie, kolejne roczniki są jeszcze słabsze, a skoro tak, to jednak w pewnej zgodzie zgodzono, przystano na to, że tej szkoły nie będzie. Czy pod Lwówkiem też mieliśmy taką miejscowość, gdzie pośredniczyłem w jakimś sensie, miejscowość Niwnice, gdzie było kilka Kilka jedynie osób, ponad czterdzieści, czterdzieści chyba dwie, czterdzieści trzy osoby i w najbliższych latach spadek poniżej czterdziestu osób. To sam proponowałem tym zwaśnionym stronom, w takim razie niech zostanie to miejsce spotkania, ta ważna instytucja, która jest filarem i nerwem lokalnej wspólnoty, bo szkoła konstytuuje lokalną wspólnotę, mianowicie szkoła jeden trzy. I obie strony wiedząc, że kompromis być może nie wszystkich zadowala, ma swoje minusy, ale ma też plusy i ta społeczność lokalna się na to zgodziła, bo się okazało, że jednak no trzydzieści parę osób to jednak nie damy tutaj rady, a szkoła jeden trzy to może dobrze, bo będzie szkoła, bo będzie gdzie zorganizować dzień, dzień dziadka, dzień babci, będzie instytucja, miejsce, gdzie można się spotkać i, i jednak ta szkoła, czy ta jej namiastka będzie. No i pojawia się dylemat. Tu jeszcze spytałem kolegę dyrektora, bo byłem uzbrojony przez szefową naszej delegatury w liczby, sześćdziesiąt trzy osoby w klasach jeden osiem tutaj u Państwa. Potwierdziłem to, kolega dyrektor to potwierdza. Czy sześćdziesiąt trzy osoby to dużo czy mało? I dużo i mało. To jest tak trochę in the middle, trochę po środku. To znaczy byłoby dobrze, żeby szkoła liczyła sto i więcej. Wtedy na pewno byłaby w utrzymaniu dla samorządu. To zadanie własne, przypomnę, utrzymanie szkół to jest zadanie własne gminy, na które to zadanie od państwa samorządowcy otrzymują wsparcie. Część samorządów mówi, bo my musimy dokładać. Jest idealnie odwrotnie. To jest zadanie własne. Można nawet powiedzieć, czy istnieje ważniejsze dzieło niż edukacja, albo czy istnieje ważniejsza instytucja na wsi, bo to głównie chodzi o szkoły wiejskie, niż szkoła. To są, zdaje się, pytania retoryczne. I tak jak jeżdżę po małych miejscowościach, zwłaszcza tych, które protestują przeciwko likwidacji szkół, to zgoda w tej mierze jest absolutnie powszechna. A więc przydało się, żeby było więcej. sześćdziesiąt trzy to tak na granicy w jedną, w drugą. Mili Państwo, i z tymi rozterkami, i z tymi naszymi poglądami, a jeszcze jedną rzecz może od razu powiem, mianowicie my co do zasady, rozumiejąc rolę szkoły w lokalnej społeczności i podzielając takie zdanie, że Polska powinna roz-, rozwijać się równomiernie oraz że poza metropoliami, największymi miastami, takimi jak Warszawa czy Wrocław, istnieje normalne życie, działają i chcą żyć normalni ludzie. Poza wielkimi miastami, to powiem wprost, proszę, troszkę przaśnie, proszę wybaczyć, ale nie czas może na jakieś uczone wywody, mianowicie poza metropoliami nie mieszkają ludzie ani gorsi, ani głupsi. Należy im się edukacja, należy im się, należy im się normalne życie, tak? Czyli szkoła blisko, bo na tym polegał sens tej reformy jeden osiem, żeby szkoła była blisko, żeby uczeń znał szkołę, szkoła znała ucznia, tak? Żeby tworzyły się te takie mikroświaty, żeby każda wspólnota, a wieś jest taką wspólnotą, czy kilka wsi, żeby miało szkołę własną, zwłaszcza jeżeli do tej szkoły jest przywiązaną. I szczególnie wtedy, jeżeli wiele lat temu, po drugiej wojnie światowej, tu na ziemiach odzyskanych, system był paskudny, ale pionierzy, każdemu należy się szacunek, budowali to życie społeczne.
Łatwo jest szkołę zlikwidować, łatwo jest szkołę zreorganizować, czyli zlikwidować klasy cztery osiem. Ale czy łatwo jest wrócić do tego, co się wcześniej w pocie czoła przez całe dziesięciolecia budowało? To zdaje się kolejne pytanie retoryczne. Chcę przez to powiedzieć, żebyście Państwo też wiedzieli, że my mamy swoje pryncypia i my co do zasady bronimy małych szkół. I trzeba bardzo się starać i mocno nas przekonywać, to mówię o samorządowcach, żebyśmy się na to zgodzili, żeby Roman Kowalczyk na to przystał i żeby, żeby zaakceptował jakąś reorganizację czy też likwidację. A przede wszystkim to wymagamy i prosimy od samorządowców, to od urok demokracji, jeżeli chcesz, jeżeli chce się coś osiągnąć, coś to jest trudne, to trzeba wyjść do ludzi, najprzód z nimi porozmawiać, okazując im w ten sposób szacunek, w-, przedyskutować sprawę szczerze i uzyskać ich aprobaty. A jeżeli te aprobaty nie ma w stu procentach, a zgoda w społeczności lokalnej jest wartością wielką, to być może trzeba się po raz siódmy zastanowić. Niektórzy mówią, dokładamy do szkół. Powtórzę raz jeszcze, to jest zadanie własne gminy, powiatu czy miasta. Czy jest coś ważniejszego dla nas, dla ludzi oświaty? To chyba nie bardzo. Bez szkoły wspólnota się degeneruje, przestaje istnieć. Jeździliśmy po województwie, bo to z demografią oczywiście różnie, i pamiętam takie spotkanie w gminie Pieńsk, to jest pod Zgorzelcem. Tam z demografią naprawdę krucho. I wstał jeden z panów i powiada, a jak tu w naszej wsi szkoły nie będzie, czy, czy ktoś tu się osiedli? No mając do wyboru wieś, gdzie jest szkoła i inne instytucje, no tam ludzie będą się osiedlać. Możliwości rozwojowe miejscowości, w której szkoły nie ma, albo pozostaje jej tylko fragment, czyli jeden trzy, no jak będzie szkoła jeden trzy, niektórzy mówią, to za chwilę będzie się woziło dzieci małe razem ze starszymi, tym łacniej trzeba będzie zlikwidować już do spodu tak jeden trzy, czyli miejscowość i tak zostanie bez szkoły. To jakie są perspektywy, tak? A powtórzę raz jeszcze, nie mieszkają ludzie gorsi ani głupsi, mieszkają ludzie ambitni, tak, z jakimiś aspiracjami i chcą mieć jakiś elementarny standard, a elementarny standard na początku dwudziestego pierwszego wieku to jest szkoła u siebie. My to wiemy, taką politykę jako obóz, obóz dobrej zmiany realizujemy, więc naprawdę trzeba się natrudzić i napocić, żeby przekonać mieszkańców gminy, nie dopiero jak się mleko rozleje i się z internetu ludzie dowiedzą, że uchwały pozapadały, tylko dużo, dużo wcześniej. Taką mądrość powinni mieć wójtowie, burmistrzowie i radni, a nie dopiero później narzekać. No i do tego jeszcze oczywiście trzeba przekonać pana kuratora. Więc mają samorządowcy pod górkę, żeby pana kuratora przekonać, ale ja do państwa, no już długo rozmawiam, długo, długo mówię. Chciałbym teraz jak zaprosić do rozmowy, bo przyjechałem przede wszystkim po to, żeby się z państwem zobaczyć, ale nade wszystko usłyszeć, czy państwo podzielacie to zdanie wyrażone w uchwale, że najlepszym rozwiązaniem dla was to będzie szkoła jeden trzy. Jeżeli się nie zgadzacie,
Nie.
Jeżeli Państwo się nie zgadzacie, to w takim razie jakie, jakie są argumenty, które by przemawiały za, które, raz, raz, które by przemawiały za tym, żeby szkoła, mimo że sześćdziesiąt trzy trochę mało, żeby jednak w niezmienionym kształcie pozostała. Także Pani sołtys, ja tyle, może trochę długiego, ale tym niemniej wprowadzenia i na